Cześć, z tej strony Chomik i witam was bardzo serdecznie w odcinku z guthard kropka p l. W tym odcinku, jako iż jest piątek, dokładnie trzydzieści po dwunastej, czyli za dokładnie siedemnaście i pół godziny startuje nasz serwer, czyli pierwsza edycja serwera guthard kropka p l Survivala jeden dziewiętnaście. Chciałbym wam pokazać, jak się gra mniej więcej na serwerze i czego możecie się spodziewać oraz co ja, jak, jako ja, jako zwykły gracz, bym zrobił, gdybym dopiero co wszedł na serwer. Więc możecie tutaj zobaczyć, jest nasz serwer, tutaj na motywie ładnie pisze, że start w piątek, czyli dzisiaj o godzinie osiemnastej, więc powiedzmy, że jest równo osiemnasta, właśnie weszliście na Minecrafta, chcecie pograć na serwerze, więc wchodzicie, ładujecie się na serwer i widzicie taki ekran. Jak tu możecie zobaczyć, ma, dostaliście od razu zestaw, e, zestaw gracza na start oraz tutaj za trzy sekundy zostaniesz przeteleportowany na randomowe koordynaty dołączenia na serwer po raz pierwszy. Gracz chomikgp dołączył na serwer. E, zostać, e, automatycznie przeteleportowany i jak widzicie, przeteleportowało nas na randomowe koordynaty i nie wierzę, możliwe, że jest to jakieś szczęście, bądź jest to, bądź jest to, nie wiem, ale przeteleportowało nas centralnie koło wioski, co jest totalnie, totalnie śmieszne i nieplanowane. No jak widzicie, dopiero wszedłem na serwer, więc mam szczęście. Więc jak widzicie, przeteleportowaliśmy się na randomowe koordynaty i dostaliśmy taki podstawowy kit gracz. Jeśli ja bym teraz miał zacząć grę, to pierwsze co bym zrobił, to bym wpisał ukośnik zadania, bo jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo zadań rybackie, zabijanie, tworzenie, wiedźma, magiczne, farmerskie bądź górnicze. My się będziemy zajmować na zadaniach tutaj, e, tworzenia oraz na zadaniach górniczych. Więc powiedzmy, że chcemy, e, zacząć tutaj coś do tworzenia takiego, piecy to nie, nie będziemy tworzyć tak dużo rzeczy, więc zacznijmy od kopania. Powiedzmy, że pójdźmy wykopać sześćdziesiąt cztery kamienia. Więc jak widzimy, zadanie rozpoczęte i teraz się wkopujemy na dół. Jak widzicie, tutaj sobie kopię i powiedzmy, że mam więcej niż tylko te trzydzieści dwa kobla i chcę zobaczyć, nie wiem, nie wiem ile mam jeszcze do wykopania, więc wchodzimy w zadania, widzicie jak tu się podświetla i tu widzicie jest wasz obecny postęp, więc na razie wykopałem trzydzieści dwa za sześćdziesiąt cztery bloki, więc wykopmy na szybko, e, resztę. Jak widzicie, zbliżamy się tutaj, zostały nam do wykopania cztery bloki, ostatni blok i zadanie wykonane. Więc jak widzicie, za te zadanie dostaliśmy pięćset, e, dolarków, czyli waluty serwerowe, więc wchodzimy dalej w zadania górnicze, zobaczmy co jest następne. O, za tysiąc pięćset dolarków muszę wykopać trzysta dwadzieścia kamienia, więc jeśli ja bym był wami, na początku zająłbym się wykopy-, e, za-, zająłbym się robieniem tych wszystkich tutaj zadań, ponieważ naprawdę te górnicze zadania nie są wcale aż takie trudne, oprócz wiadomo, to jakichś diamentów, emeraldów, re-, czy jakichś takich innych trudniejszych rzeczy. Wiadomo, im trudniejsze też e, nagrody są oczywiście większe, więc jeśli ja bym był wami na początku, zająłbym się tutaj e, zadaniami do wykopania górniczymi oraz zadaniami stworzenia, ponieważ jak możecie tu widzieć, tworzycie cały drewniany set za sto dolarków. Jest naprawdę fajnie, potem tworzycie kolejne sety i to tworzycie, wiecie, pięć crafting table, cztery razy pięć, wiecie o co chodzi, dwadzieścia, dwadzieścia drewna potrzebujecie, a macie pięćset dolarków. Teraz wam pokażę bardzo fajną rzecz, no tu akurat jestem naprawdę szczęściarzem, e, więc co mogę wam tu powiedzieć? Więc jak, jak macie takie szczęście jak ja, że znajdziecie od razu wioskę i znajdziecie tutaj, e, jak to się nazywa? No po prostu tą skrzynkę. Jak po prostu znajdziecie tą skrzynkę, widzicie, trafiliśmy na trzy diamenty, dwa złota, trochę seta i saplingsy. Jeśli nie zależy wam na tym diamentowym, tutaj w tym przypadku diamentowym kilofie na start serwera, możecie z-, i chcecie zarobić sobie szybkie, chcecie zarobić sobie szybkie dolarki, to robicie tutaj giełda. Jak wiecie, mamy giełdę i jest giełda sprzedaj, więc wykonujemy aha, sprzedaj. I powiedzmy jeden diament, jako iż jest to start serwera i jak widzieliście tam w ciągu dosłownie minuty zrobiliśmy pięćset dolarków, więc zrobimy, że za pięć tysięcy dolarków i sprzedamy jeden tylko. I teraz jak widzicie wchodzimy na giełdę, jak widzimy nasz diamencik jest tutaj, jest cały sprzedawca, Vegasa to dopiero za czternaście dni, jest za pięć tysięcy dolarków. Wiadomo, jest to bardzo wysoka cena, ale tak samo tutaj można powiedzieć, giełdę zostawiamy dla was, żeby ta giełda była e, zrobiona wam, żebyście wy ustalili ekonomię serwera. Macie tutaj do dyspozycji właśnie zadania, wszystkie takie rzeczy, oczywiście macie tutaj nagrody i wy jako gracze, jako community macie zająć się tutaj zrobieniem ekonomii. Wiadomo, że jak chcecie sprzedać na początku diamenty, na przykład będą bardzo drogie oczywiście, e, takie rzeczy jak to złoto będzie na pewno też drogie na starcie, więc tutaj jak macie, po to macie ukośnik giełda, żebyście mogli zajmować się robieniem tej ekonomii. Jak widzicie, tutaj mam stan konta pięćset, mam jedną aukcję wystawioną, tu mogę sobie sortować, tu jest jak sprzedawać itemy, tu jest co to, co to, co to jest ta giełda, opisuję mniej więcej. I ja na starcie jakbym miał takie tutaj szczęście, że znalazłbym wioskę, zająłbym się na pewno giełdą, ponieważ dużo osób będzie robiło ukośnik zadania, co osób oczywiście wy też powinniście robić, jak dopiero wejdziecie na serwer. E, oczywiście to bez przesady, nie psujcie sobie tych zadań, nie zróbcie tych wszystkich zadań w jeden, dwa dni, zostawcie sobie je. Wiadomo, że no, wątpię raczej, że dacie radę tutaj zrobić zadania wiedźmy na start, ponieważ są dosyć trudne. Wiadomo, że rybackie to dużo, y, dużo osób po prostu nie chce robić ryba, nie chce im się łowić. Wiadomo, że to magiczne też są dosyć, dosyć y, trudnymi e, zadaniami, lecz nie psujcie sobie zabawy, nie róbcie na chama tych zadań tylko po to, żeby nazbierać sobie jak najszybciej monety. Po prostu bawcie się, bawcie się serwerem. Jeśli już zrobicie kilka podstawowych zadań, wystawicie kilka podstawowych rzeczy na giełdę, ja bym wtedy na waszym miejscu zajął się stworzeniem własnej działki. E, Przedmioty na stworzenie działki możecie zobaczyć pod komendą ukośnik itemy. Jak widzicie, jest teraz jedno G U I, tutaj są Itemy dla graczy bez rangi, czyli jeśli nie masz żadnej rangi typu V I P, S V P, M V P, to potrzebujesz osiem salmon, potrzebujesz osiem hay bloków, potrzebujesz dwa bloki diamentu oraz szesnasty level expa. szesnasty level expa jest to tutaj ten level, którym enchantujecie. Lecz jeśli, jesteś, jeśli kupiłeś rangę na sklepie guthard kropka p l, masz wszystkiego o połowę mniej. Więc moim zdaniem następną rzeczą, jaką powinniście zrobić, jest to założeniem działki bądź zaczęciem zbierać przedmiotów na tą działkę. Jeśli już udało wam się nazbierać itemy i level, oczywiście tutaj ja ciężko, ciężko zbierałem te itemy, e, macie do ten level, polecałbym wam wtedy pójść na ukośnik, ukośnik R T P. E, jest to randomowy teleport. Po pięciu sekundach oczywiście nie ruszania się wywali was na randomowe koordynaty i ja kłamać nie będę. W-, znowu mam szczęście po raz kolejny. Patrzcie, jakie tam są piękne góry. Patrzcie, jaka tu jest, patrzcie, jak tu jest w miarę, w miarę naprawdę równo. Patrzcie na te góry, co jest. Lecz my nie chcemy iść na tamte góry. Chcemy po prostu założyć sobie fajną działkę, żeby mieć gdzie chować itemy. Więc jak jesteście tutaj, powiedzmy bardzo ładny, równy teren, robicie ukośnik załóż. Musicie podać ta-, e, tag działki. Ja na przykład dam, e, A D M jako admin. I wtedy nazwę działki administracja. I wtedy klikamy Enter. Nie to się miało stać, ale jak widzicie, stworzyło się nam jajko. Założono działkę o nazwie administracja i o tagu A D M, działka chomikgp, e, chomikgp założył działkę administracja. Widzicie, klikniemy prawym, info działka. Jak widzicie, jest tutaj ładnie, cała informacja, jest, są członkowie, założyciel, jest naprawdę bardzo fajnie. I teraz, e, na tej edycji, na pierwszej edycji, y, działka jest pięćdziesiąt kratek w każdą stronę, czyli pięćdziesiąt kratek tam, pięćdziesiąt kratek tam, pięćdziesiąt kratek tam i pięćdziesiąt kratek tam. Na samej działce, e, jeśli ktoś nie jest oczywiście członkiem działki, nie może nic zrobić, nie może otwierać żadnych skrzynek, trapdorów, przycisków, nic totalnie, nie może zabijać zwierząt, nie może nic totalnie, ale to nic nie może zrobić. Więc założenie takiej działki jest naprawdę, e, moim zdaniem priory-, priorytetem, jeśli chodzi o wygodną, spokojną grę na serwerze. Wiadomo, że potem jak już założycie działkę, to wszystko idzie naprawdę z górki, bo macie tutaj wszystko, można powiedzieć, macie takie swoje bezpieczne kącik. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek i zastosujecie się, albo wymyślicie jakiś może jeszcze inny sposób, jak grać na Guthardzie. Oczywiście zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Jest ten filmik wrzucony dzisiaj w piątek i dzisiaj w piątek również jest start, e, Gutharda o godzinie osiemnastej, więc naprawdę zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Serwer jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dopracowany. Jesteśmy na bardzo dobrej maszynie, więc zapraszam was wszystkich. Nie powinno być żadnych problemów z lagami, z niczym. Na sklep internetowy jest to oczywiście guthard kropka p l. Zapraszamy również was na Discorda, który jest w drugiej linijce opisu, oraz na Facebooka guthard kropka p l bez kropki. Więc co, dzięki wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć.